Jestem wokalistką.
Szczęśliwą mamą dwójki dzieci.
Jestem młodym artystą.
Promuję kulturę romską. Koncertuję w całej Polsce i też za granicą. Promuję kulturę romską poprzez śpiew, taniec, tworzenie też festiwali romskich.
Chodziłam do szkoły plastycznej. Byłam na kierunku wystawiennictwo, projektowanie wnętrz. Uczyłam dzieci malarstwa, techniki, mini warsztaty.
Moją pasją jest muzyka i śpiew oraz sztuki plastyczne. Jak miałem pięć lat, mama zapisała mnie razem z moją siostrą Angelą do Domu Kultury Praga w Warszawie, tam gdzie się wychowałam, na zajęcia wokalne, muzyczne. To się zaczęło kształtować u mnie i zrozumiałam, że to mi sprawia ogromną radość.
A thousand dreams I still believe I make you give them all to me. I hold you in my arms and never let go. And I surrender.
Chodziłam do szkoły muzycznej, zaczęłam jeździć na festiwale wokalne, konkursy. Zrozumiałam, że to jest to, co w życiu chciałabym robić.
Every night get longer, and this fire's getting stronger, baby. I swallow my pride and I be like, can't you hear my call? I surrender all.
Jest to bardzo dobre, gdy w życiu robimy to, co kochamy i możemy się tym zajmować na co dzień.
I know you can feel it too. Make it through.
Córka teraz jest w czwartej klasie liceum, będzie też teraz dyplom miała z tańca. Jest w szkole taneczno-teatralnej.
Syn gra na skrzypcach. Ukończył drugi stopień, a w tym momencie już idzie na trzeci rok. Muzyka jazzowa i rozrywkowa. Więc pierwszy Gracjan występował w konkursie tutaj ogólnopolskim dla dzieci romskich, szczególnie uzdolnionych.
Organizowane przez e, ciocię Krystynę Markowską, ciocię Perełkę, którą serdecznie pozdrawiam.
Czy pamiętasz tę kapliczkę i skrepiny kwiat? Lelelej, czy pamiętasz tę kapliczkę i skrepiny kwiat?
Te pierwsze kroki właśnie, które stawiałem na scenie, to właśnie tutaj dzięki tym konkursom.
dwa tysiące dwunasty rok, mały Angelo, taki pulchny, przyjeżdża do, do Łodzi na konkurs.
Pierwszy przyjazd i pierwszy wynik to był taki, że nagroda motywacyjna, tak? Miała zmotywować do dalszej pracy. I ona mnie bardzo zmotywowała.
A ja myślałem, że to jest pierwsza nagroda, nie? No i ciocia tutaj, ciocia Perełka ogłasza werdykt, drodzy. No i to było ostatnie miejsce, tak? Takie po, pocieszenie. A ja wychodzę, jest!
I to była radość!
Jest to bardzo edukacyjny konkurs dla dzieci, integracyjny, gdzie mogą się powymieniać, bo dzieci tutaj przyjeżdżają z różnych stron Polski. Czekaliśmy w ogóle na, na to wydarzenie. Co roku były nowe doświadczenia.
Zacząłem się interesować sztuką w wieku sześciu lat. W wieku dziesięciu lat zostałem zgłoszony po raz pierwszy na konkurs pod okiem Krzysztofa Gila, który dał nam cenne lekcje, które zostały ze mną do dzisiaj. Moim największym sukcesem było tutaj na konkursie pięć lat z rzędu pierwsze miejsce oraz ogólnopolski konkurs o tematyce niepodległej Polski oraz wystawa w moim rodzinnym mieście.
Zapraszamy Cię, Mikołaju. Zapraszamy serdecznie.
Potem zaczęła Dianka przyjeżdżać. Ten taniec jest z każdego regionu, którego przyjeżdżają dzieci, młodzież, jest inny, jest różnorodny, jest inny. Mogą się jak zarówno i poznać, gdzie by, jak zobaczyć, jakie oni mają doświadczenia z muzyką, czy z tańcem, śpiewem, ze wszystkim.
Widzimy te efekty z każdego roku na bieżąco. To naprawdę jest jeden konkurs przeznaczony dla społeczności romskiej, dla młodzieży romskiej.
Nie uczą ani romskiego tańca, ani takiej muzyki romskiej, czy śpiewu. Nie ma tego w szkołach. A tutaj jednak mogą to pielęgnować. I te były na początku były warsztaty jeszcze. I tańca, i śpiewu, i muzyki. To przedłużało i na tych warsztatach faktycznie poznawały dzieci tego, co faktycznie nas charakteryzuje. Nie?
Przechodząc przez tą drogę muzyczną nie było, nie było łatwo. Były wzloty, upadki, no i potem już sukcesy. Um, ale wiadomo, że człowiek uczy się na swoich błędach. Na przykład przegrane, ale i wygrane w różnych konkursach, przedsięwzięciach um, na pewno nauczyły mnie dużo i e, motywują mnie do dalszej pracy.
O, takie osobiste swoje sukcesy to chyba za dziecka w podstawówce odnośnie właśnie e, malarstwa. Mm, Wygrałam konkurs. Nie liczyło się to, że wygrałam. Tam była dość spora kwota. Ale chodziło o to, że był cel przeznaczenia tego, co mogłam przeznaczyć. I tym celem było uratowanie dzieci chorych.
Chciałabym skupić się bardziej e, na szkole i na zdaniu matury, e, ale mm, na pewno cały czas działać e, pod względem muzycznym. I moim celem w życiu, moim marzeniem jest zostanie wybitną wokalistką. Chciałabym do tego w życiu dążyć.
W wieku osiemnastu lat zorganizowałem pierwszy festiwal międzynarodowy w Wałbrzychu. Pierwsza edycja, druga, trzecia, to zawsze było coraz więcej tej publiczności, prawda? E, zawsze chcę z roku na rok podwyższyć ten poziom artystyczny. Teraz jestem w trakcie tworzenia piątej edycji, taki mały jubileusz, ale mogę nazwać to wydarzeniem międzynarodowym, ponieważ też goszczę artystów romskich z zagranicy, Ukraina, Niemcy, Kanada. Tworzy się festiwal międzynarodowy.
To też właśnie zawdzięczam Fundacji Pomocy Dzieciom i Młodzieży Salwator, pani Izabeli Rakoczy, która właśnie wspiera też moją tą działalność artystyczną, że mogę wspólnie razem z nimi właśnie zorganizować ten festiwal. Widzę społeczność polską i romską jako integrację, czyli jest jedna rodzina.
Ja mogę po prostu dzielić się moją tak naprawdę miłością z ludźmi i cieszyć się razem z nimi.
Moja duma, moje wszystko, tak? To są moje dzieciątka. E, I to, co oni osiągają, to są również moje sukcesy, znaczy ich zasługi, ale to jest moje, moje, moja duma taka i, i z tego jestem najbardziej zadowolona.
Nigdy się nie poddawać i uczyć się na swoich błędach, bo ym, nowe doświadczenia, nowe przedsięwzięcia i sytuacje uczą nas naprawdę mm, dużo i możemy się wiele od nich nauczyć.
W tym momencie rodzice w tym dwudziestym pierwszym wieku wychowują młodzież romską na bardzo porządnych Romów, którzy są po studiach, po maturach, y, mają po prostu swoje porządne wykształcenie.
Musimy walczyć o swoje marzenia i o swoje cele w życiu.
Co ja mogę sobie życzyć? No kurczę,
Życzę sobie wytrwałości i żeby nigdy nie schodzić z tej drogi, bo to jest droga do sukcesu.
e, życzyłabym sobie e, przede wszystkim zdrowia i e, żebym mogła zobaczyć e, moje dzieci, e, ich rodzinę, żeby byli szczęśliwi, żeby było im dobrze w życiu.
Chciałbym sobie życzyć taką naprawdę skromność i pokorę. Artysta zawsze stawia jakieś kroki coraz wyżej, tak? I może być na takich scenach, może się znaleźć w takiej społeczności, w takiej grupie artystycznej, że no można stracić tą właśnie wartość pokory, skromności.
Dziawa, kędawa, siukę kasztura, pyjak towawa. Dziawa,
Żeby byli dalej naszą dumą.
kędawa, siukę kasztura, pyjak towawa.